Witam na kanale Kowal z tej strony, a w tym materiale przybliżę wam historię powstania największego wtedy na świecie radzieckiego wielowieżowego czołgu średniego. Zacznijmy może od nakreślenia tła, na jakim powstał wspomniany czołg i zacząć trzeba od tego, że w latach 30. budowa radzieckich czołgów zaczęła pozostawać w tyle za światowymi trendami. Częściowo wynikało to z faktu, że nawet przyszłe czołgi były projektowane w oparciu o pomysł z połowy lat 20., podczas gdy reszta świata poszła po prostu do przodu. W listopadzie 1929 roku została utworzona Dyrekcja Mechanizacji i Motoryzacji, która dość szybko znalazła rozwiązanie tego problemu. Mianowicie w latach między 30 a 31 za granicą zakupiono najnowsze dostępne pojazdy opancerzone oraz czołgi. Początkowo planowano zakup tylko próbek w celu zapoznania się z nimi, ale wszystko zmieniło się po tym, jak komisja Czelapskiego wyjechała za granicę i dostarczono pierwsze zakupione przez nich próbki. Oczywistym stało się, że radzieckie czołgi w fazie rozwoju nie były w stanie osiągnąć niczego chociażby zbliżonego do tego, co zaprezentowały zakupione za granicą czołgi. Dodatkowo warto tutaj wspomnieć, że wprowadzenie czegokolwiek nowego i bardziej zaawansowanego do masowej produkcji wiązałoby się z masą kłopotów, no radziecki przemysł nie był po prostu na to gotowy. No ale na co był w takim razie gotowy? Mianowicie zamiast tankietki rodzimego projektu, czyli T-17, do produkcji wprowadzono tankietkę T-27, która była po prostu tankietką zagraniczną. Dodatkowo w sprawie czołgów lekkich do produkcji wprowadzono czołg T-26, który wyparł czołgi lekkie T-20 i T-19. Oprócz tego pojawiła się nowsza klasa czołgów, mianowicie czołgi szybkie BT. Bystry Tango, o ile się nie mylę, czy pewnie, że to wymawiam, ale chodzi po prostu, że to czołg szybki. No i w tej dziedzinie czołgi BT szybko wyparły z produkcji rodzime dla Sowietów czołgi T-24, które do produkcji weszły dopiero co, ale o tych T-24 jeszcze wam zaraz więcej opowiem. Tyle, że mówimy tutaj cały czas o czołgach lekkich, tankietkach i czołgach szybkich, które swoją drogą należą również do kategorii czołgów lekkich i tak. Bo tego, co Sowieci kupić nie mogli, to zagraniczne czołgi średnie i ciężkie. Albo nie istniały takie, które Sowietów interesowały, albo jak istniały, to po prostu nie można było ich kupić, bo państwa, które nimi dysponowały, no nie chciały im ich sprzedać. W pewnym sensie przyjęcie do produkcji czołgów BT tak w ogóle było złem koniecznym, bo miały one w pewien sposób zastąpić czołgi średnie, zanim takowe nie zostaną zadowalająco zaprojektowane, rozwinięte i wprowadzone do produkcji. I tak się składa, że dzięki temu kontynuowano pracę nad następcą czołgu T-24, który chwilowo został zastąpiony czołgami BT, dopóki projekt nowego czołgu średniego nie będzie, tak jak już wspomniałem, zadowalający. Rezultatem tych prac był czołg T-28, czyli najlepszy sowiecki czołg początku lat 30., który jako chyba jedyny wtedy radziecki czołg w produkcji nie posiadał wtedy zagranicznego przodka lub odpowiednika. T-28, który pojawił się w 1932 roku, był prawdziwym osiągnięciem radzieckiej szkoły budowy czołgów. Oczywiście nie obyło się na zastosowaniu paru rozwiązań, które zostały podpatrzone z zagranicznych maszyn, ale w zdecydowanej większości był to pojazd zaprojektowany przez Sowietów od podstaw. No i dodatkowo był to najlepszy czołg średni na świecie w tamtym czasie i dlatego też często mówi się, że zamiast klepania później T-34, lepszym rozwiązaniem byłoby zmodernizowanie właśnie T-28.
Tyle, że w tym materiale przybliżę wam, czym miał być czołg T-28, jak został zaprojektowany i wprowadzony do produkcji, jakie bolączki go trapiły oraz jaką rolę odegrał w systemie uzbrojenia Armii Czerwonej. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, szybkie słówko od sponsora dzisiejszego odcinka. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest aplikacja FreeGE, w której za wykonywanie zadań możecie zgarnąć złote orły i wypłacać je na swoje konto w War Thunder. Link do niej razem z kodem zaproszeniowym znajdziecie w opisie filmiku, a teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Tak więc wracając do tematu i ogólnie czołgu T-28, zacząć musimy od pojęcia czołg manewrowy i co ono w ogóle znaczy. Mianowicie nie każdy czołg średni tamtej epoki był czołgiem manewrowym. Za powstanie czegoś takiego jak czołg manewrowy w ogóle stał John Fuller, który opracował teorię mobilnego czołgu średniego. No i charakterystyka tej maszyny mówiła o dużej prędkości i wysokiej mobilności, co pozwalałoby się jej zapuścić głęboko w terytorium wroga i siać chaos. Dzięki niemu powstał pierwszy na świecie czołg manewrowy, czyli czołg średni Mark D. I o ile sam Mark D nie odniósł sukcesu, o tyle zapoczątkował on całą klasę pojazdów opancerzonych. Odpowiedniki czołgu Mark D były budowane przez wszystkich większych graczy, aczkolwiek nie każdej nacji udało się osiągnąć za pomocą tych maszyn prędkość co najmniej 40 km na godzinę, bo to był taki wyznacznik dla czołgu manewrowego. A no i jeszcze, bo wam nie powiedziałem, jak szybki był czołg Mark D, mianowicie w latach 20., kiedy powstał, ta maszynka zapierdzielała 49,6 km na godzinę. Tak więc koncepcja czołgu manewrowego ugruntowała się w połowie lat 20. No i masa tych czołgów przeważnie oscylowała w okolicach 16 ton, a uzbrojenie mieściło się w przedziale od 47 do 76 mm, no i do tego jeszcze parę karabinów maszynowych. Ale to nie wszystko. Na początku lat 20. rozpoczęto również eksperymentowanie z wieloma wieżami na jednym czołgu. Stało się tak głównie dlatego, że uznano pole ostrzału karabinu maszynowego zamontowanego w mocowaniu kulowym za niezadowalające. To doprowadziło do montowania ich w małych, specjalnie do tego zaprojektowanych wieżyczkach. No i wracając do kwestii czołgu manewrowego, to warto oczywiście powiedzieć, że nie każdy czołg średni był czołgiem manewrowym. Na przykład Brytyjczycy zbudowali czołgi średnie Mark I i Mark II, a po nich czołg średni A6. I co ciekawe, początkowo te czołgi nie były czołgami średnimi, ale zaczynały jako czołgi lekkie. Jednak w trakcie ich projektowania i dodawania bajerów zmienił się ich rozmiar oraz masa, przez co zostały przemianowane na czołgi średnie. No i tak streszczając, to skończyło się na tym, że Fuller, który był ojcem tego pomysłu czołgu manewrowego, był niezadowolony z tych maszyn i nie do końca chciał je po prostu nazywać czołgami manewrowymi, tylko dalej mówił na nie czołgi lekkie. Ogólnie to były za wolne, za ciężkie i za słabo opancerzone. Cały bajer polegał na tym, że do masowej produkcji nie trafił ani jeden czołg, który był zaprojektowany z myślą o zostaniu czołgiem manewrowym, oprócz jednego. Mianowicie był to sowiecki czołg T-24. Tyle że dyrekcja mechanizacji i motoryzacji szybko zdała sobie sprawę, że wartość bojowa tego czołgu jest po prostu ograniczona. A co gorsza, sowiecki przemysł nie był gotowy na podjęcie masowej jego produkcji.
Dostawy pierwszych T-24 rozpoczęły się w październiku 1931 roku i było to pół roku po tym, jak Dyrekcja Mechanizacji i Motoryzacji tak naprawdę uznała go za po prostu nieodpowiedni, niewystarczający. No i skończyło się na tym, że czołgów T-24 dostarczono, uwaga, 24 sztuki, a co gorsza, co najwyżej tylko 5 z nich otrzymało jakiekolwiek uzbrojenie. Ale to nie jest oczywiście koniec historii czołgów manewrowych. Mimo tego, że Sowieci podjęli decyzję o budowie czołgów BT w miejsce nieudanych czołgów manewrowych T-24, to prace nad czołgiem manewrowym trwały dalej. Sama fabryka, w której podjęto się produkcji czołgu BT, pracowała nad poszerzeniem podwozia BTK, aby móc tam wcisnąć większą wieżę i stworzyć z czołgu BT właśnie czołg manewrowy. Aczkolwiek te prace zostały przerwane, ponieważ coś bardzo podobnego było już projektowane w specjalnym biurze. Mianowicie było to biuro więzienne dla aresztowanych inżynierów, no i w tym biurze pracował inżynier Astrow nad czołgiem PT-1, czyli w sumie takim radzieckim odpowiednikiem Grosstraktora niemieckiego. W międzyczasie przewija się jeszcze jedna maszyna, mianowicie TG-1, o którym wam już kiedyś wspominałem. Co ciekawe, TG-1 został zaklasyfikowany jako czołg potężny, aczkolwiek dosłownie tak jest w papierach, czołg potężny. Aczkolwiek sam jego konstruktor Grote planował go początkowo właśnie jako czołg manewrowy o masie od 18 do maksymalnie 19 ton. No tyle, że wyszło z tego w końcu 25 ton i czołg został przeklasyfikowany i nie był dłużej uważany za czołg manewrowy. Mimo że próby nie zakończyły się sukcesem, TG-1 nie umarł. Prace nad przeróbką pojazdu były kontynuowane i doprowadziły tak naprawdę do powstania czołgu T-35, ale o tym opowiadałem wam w odcinku poświęconym właśnie T-35. Wydaje się to dziwne, ponieważ T-35 w niczym nie przypomina TG-1, no ale taka była ścieżka po prostu ewolucji. Ale o detalach właśnie w tym odcinku o T-35 się możecie dowiedzieć. Tak więc kontynuując, w 1931 roku w ZSRR istniały 4 czołgi manewrowe. Dogorywający, niewystarczający T-24, do tego mamy przerośniętego TG-1, który szybko zmienił klasyfikację, przyszły czołg PT-1 oraz główny bohater dzisiejszego odcinka, czyli T-28. Mianowicie prace nad T-28 rozpoczęły się latem 1931 roku. Pracami kierował sam Ginzburg i pierwsze kroki podjęte w kwestii skonstruowania czołgu T-28 zostały podjęte, no bo chcieli tutaj, no te BTki były tam tak na chwilkę tylko. One były tylko zapchaj dziurą, dopóki T-28 nie będzie gotowa. No ale dość szybko wszystkie te prace zostały przeniesione do jednej z fabryk, nieważne której, bo już 16 lutego 1932 roku cały oddział odpowiadający za konstrukcję czołgów został przeniesiony do fabryki numer 174, o której na tym kanale wspominałem na pewno już nie raz. Samymi pracami nad czołgiem T-28 kierował inżynier Barykow, który wcześniej nadzorował pracę nad TG-1, także no to nie było jego pierwsze rodeo. Za to Ginzburg stał na czele eksperymentalnego działu budowy maszyn projektowych. Tutaj pojawia się jeszcze inżynier Iwanow, który został głównym inżynierem projektu czołgu T-28. No i pierwsze wersje tego czołgu są powszechnie kojarzone z 16-tonową maszyną Vickersa albo z czołgiem średnim Mark III.
Aczkolwiek w rzeczywistości jedynym wspólnym mianownikiem tych maszyn był fakt, że posiadały one trzy wieże. No i tak naprawdę na tym podobieństwa kończą się. Co ciekawe, jak już byśmy mieli do czegoś projekt czołgu T-28 porównać, to znacznie bliżej jest mu do niemieckiej maszyny. Mianowicie podwozie do T-28 zaczerpnięto prosto z niemieckiego Grosstraktora, a sam silnik użyty w prototypie T-28 wciąż miał niemieckie korzenie. Do tego rozkład załogi został rozplanowany zgodnie z niemiecką koncepcją tak naprawdę, bo przypominam, w tamtym czasie Niemcy z Sowietami się lubili, Niemcy nie za bardzo mogli oficjalnie produkować czołgi i pracować nad swoimi nowymi czołgami, więc po cichaczu się z Sowietami dogadali, tam mieli całą szkółkę dla tankistów swoich i wielkie pole testowe. Zresztą też nazwa Grosstraktor, duży traktor, tak, to była przykrywka. Ale to jest temat na kompletnie osobny odcinek. Ale wracając do prototypu Sowietom, nawet udało się zmieścić w limicie wagowym między 16 a 17 ton i wszystko wydawało się iść aż nazbyt gładko. No i tak właśnie było, wydawało się. Mianowicie system uzbrojenia Armii Czerwonej zaczął się sypać w 1932 roku. Było to wynikiem dodatkowych programów rozwojowych uruchomionych w drugiej połowie 1931 roku, no i tutaj natłok wymiany informacji w korespondencji spowodował niezły chaos i doszło do tego, że jedynie czołgi T-26 i seria czołgów BT pozostała niezmienna, przynajmniej na razie, ale za nie też się w końcu zabrano. Ogólnie to chodzi o to, że miała nadejść wielka metamorfoza i modernizacja praktycznie wszystkiego, co się dało. No i tutaj się znowu sporo przez to pozmieniało w przypadku czołgów T-28 i T-35. Początkowo ważyły one 16 ton i 35 ton dla T-35, aczkolwiek poprzez modernizację urosło im się i przytyło i to sporo. Dodatkowo zmieniły się ich zadania na polu boju. Produkcyjny czołg T-28 przytył do 22 ton, przez co stracił miano czołgu manewrowego, a w 1935 roku T-28 ważyło już 25 ton. Zresztą produkcyjny T-28 był o 87 cm dłuższy, 29 cm szerszy i 18 cm wyższy niż jego prototyp. Sama wieża tego czołgu została powiększona i liczba obsługujących ją załogantów urosła z 2 do 3. Postanowiono zmienić również silnik i tak w sumie to eksperymentalny czołg T-28 nie miał już praktycznie nic wspólnego z jego wersją produkcyjną. Ale tam do detali technicznych przejdziemy troszeczkę później w tym materiale. Ale też, żeby nie było, że to był jakiś wyjątek, wszystkie czołgi z tamtego okresu, które zaczynały jako czołgi manewrowe, skończyły jako coś innego. Na przykład niemiecki Mittlere Traktor, pewnie źle to wymawiam, ale to był średni traktor, ważący 15 ton, zmienił się w Neuberfahrzeuga, który z kolei już ważył 23 tony. Zresztą czołg ten oznaczał się jedną z najgorszych mobilności w swojej klasie. I co ciekawe, to samo działo się u Brytyjczyków. Żaden z brytyjskich 16-tonowych czołgów nie spełniał swojego limitu wagowego, a co gorsza, wysoka mobilność tych czołgów poszła w las, bo Brytyjczycy mieli problem z dobraniem odpowiedniego zawieszenia. Ogólnie to najważniejsze dla nas w tym odcinku jest to, że ZSRR poszło w swoją stronę z rozwojem tych maszyn. I tutaj jeżeli wczytać by się uważnie w dokumentację techniczną na temat czołgu T-28, to dowiemy się, iż był to według Sowietów czołg średni, ale tylko pod względem masy.
Mianowicie posiadali oni dwie klasyfikacje, według masy i według przeznaczenia. Tak więc o ile T28 był pod względem masy czołgiem średnim, to pod względem przeznaczenia został nazwany, o ile dobrze to przetłumaczyłem, czołgiem wzmacniającym jakość. I wiem, że brzmi to jak coś, czego nigdy wcześniej nie słyszeliście, no i tutaj macie rację. Taka klasyfikacja została wprowadzona dopiero w 1935 roku właśnie, kiedy pierwsze produkcyjne T28 trafiły do jednostek. Co ciekawe, zostały one przydzielone do pułku czołgów ciężkich w ramach rezerwy naczelnego dowództwa wraz z czołgami T-35. I tutaj 12 grudnia 1935 roku pułki czołgów ciężkich zostały przeformowane w brygady czołgów ciężkich. Ale jak już wiecie, w skład tych brygad nie wchodziły tylko czołgi ciężkie, ale cała masa różnych innych czołgów. Także w skład samej brygady czołgów ciężkich wchodziły 54 sztuki czołgów T-28, do tego 16 czołgów BT, 18 czołgów T-26 i 3 czołgi KHT-26, czyli takie z miotaczami ognia. W każdym razie wplecenie czołgów T-28 do tych brygad jest dowodem, że już nikt nie patrzył na czołg T-28 jako na czołg manewrowy. I co jeszcze bardziej ciekawe, maszyny zaklasyfikowane jako czołgi wzmacniające jakość tak naprawdę były czołgami po prostu, uważane były przynajmniej za czołgi ciężkie i T-28 był określany mianem czołgu ciężkiego między 37 i 38 rokiem. Oczywiście maszyny te zaklasyfikowane jako czołg ciężki spotkały się z ogromną falą krytyki na temat ich po prostu cienkiego pancerza. Jak na czołg ciężki, no to były bzdury jakieś. Ale musimy pamiętać, że minęło już sporo czasu od zaprojektowania wstępnie tej maszyny w 1931 roku, gdzie pancerz T-28 miał na początku lat 30. Grubość 30 mm, co w teorii dawało mu odporność na ówczesne wtedy lekkie armaty przeciwpancerne, a nikt na początku tych lat nie przewidywał, że za parę lat Sowieci przeklasyfikują go z czołgu manewrowego na czołg ciężki. No i często można spotkać się także z twierdzeniem, że T-28 był najlepszym czołgiem średnim na świecie. No ale tak po prostu nie było. O ile może miał swoje 5 minut, o tyle dość szybko stracił to miano. I wszystko tak naprawdę obija się tutaj o system uzbrojenia Armii Czerwonej w latach 30. Popatrzmy na przykład na skład sowieckiej dywizji czołgów. Weźmy pod lupę 8. Dywizję Czołgów 4. Korpusu Zmechanizowanego. 22 czerwca 1941 roku dysponowała ona czołgami T-34 w ilości 140 sztuk, ale również 56 sztuk czołgów T-28 zamiast KW-1, bo kawulców po prostu nie było dostępnych w odpowiednich ilościach. Plan zakładał wymianę czołgów T-28 na czołgi KW-1 i przerobienie ich na pojazdy inżynieryjne. Taki plan zastąpienia tych T-28 powstał już w 1938 roku, ale długo Sowieci musieli czekać, sowieccy soldaci i tankiści, żeby te czołgi zostały wymienione, bo kawulców po prostu nie było na czas. No i jak wspomniałem wcześniej, czytając o radzieckich czołgach średnich, często można spotkać się z publikacjami mówiącymi o tym, iż należało zmodernizować czołg T-28 zamiast wprowadzić do produkcji T-34.
Ale co się znajduje w tych publikacjach? Ano w lwiej części z nich mowa o tym, że wystarczyłoby zmienić zawieszenie, pogrubić pancerz, ulepszyć uzbrojenie, no czyli tak w skrócie to tak naprawdę stworzyć nowy czołg za podstawą biorąc T28. No i patrząc na to z odpowiedniego dystansu, jest to po prostu taką bzdurą, że można spędzić przynajmniej pół godziny drapiąc się po głowie, zastanawiając się, co autorzy mieli naprawdę na myśli. Popatrzmy na to tak. Stara maszyna zaprojektowana na początku lat 30., modernizowana tak, aby pozostała konkurencyjna na polu boju w latach 40. No marzenie ściętej głowy, biorąc pod uwagę tamtejsze warunki tamtych czasów rozwoju pancerki. Ale aby w pełni zrozumieć, jak bzdurne są to założenia, przyjrzyjmy się bliżej budowie czołgu T-28 i jego bolączkom. A pierwszym z tych problemów jest po prostu zawieszenie tego czołgu T-28. Jest ono praktycznie w całości skopiowane z niemieckiego Grosstraktora, aczkolwiek Sowieci je uprościli i o ile Grosstraktor posiadał z przodu koło jezdne, które absorbowało pewne wstrząsy, gdy czołg wpadał na przykład na przeszkody, no to Sowieci koło napędowe mieli z tyłu, przez co tłumienie takiego uderzenia było po prostu mocno nadwyrażające cały układ napędowy. Ale to była tylko połowa problemu. Widzicie, zawieszenie Grosstraktora i prototypowego T-28 było skonstruowane do maszyn, które ważyć miały w okolicy 16-17 ton, ale jak już wiecie, produkcyjnemu T-28 przytyło się do 25 ton, także rezultaty takiego spuchnięcia są oczywiste. Zawieszenie ulegało nadmiernemu zużyciu, a dodatkowo bandaże gumowe potrafiły ulec zniszczeniu nawet podczas jazdy po równym terenie. Dodatkowo w terenie właśnie, przy prędkościach nie większych jak od 15 do 18 km na godzinę, zawieszenie potrafiło po prostu pękać. Dla przykładu czołg T-28 testowany w 1937 roku stracił 20 bandaży gumowych po przejechaniu 102 km ze średnią prędkością 21,8 km na godzinę. 20 awarii zawieszenia na 102 km, czyli średnio jedna awaria co 5 km, a do tego chyba jeszcze gdzieś tam jest zdjęcie, pękło im zawieszenie w którymś momencie i też to musieli naprawiać, także tych awarii nawet było więcej niż 20. Samych bandaży gumowych było 20 awarii na 102 km, no kosmos. I jest to po prostu rezultatem tego, że ten czołg był za gruby. Ale żeby nie było, to nie okazało się, że nagle ten czołg nie potrafi jeździć bez awarii w tym 1937 roku. Armia Czerwona zdawała sobie z tego sprawę już od 1934 roku. Początkowo problem niskiej mobilności próbowali rozwiązać w prosty sposób: zamontować mocniejszy silnik. Zresztą Brytyjczycy zrobili dokładnie to samo w swoich przerośniętych czołgach manewrowych. Tak więc czołg T-28A wszedł do testów w 1935 roku, no i tam postawiono także na koła z metalowymi obręczami. Dzięki temu maksymalna prędkość wynosiła teraz 68 km na godzinę. Naprawdę no nie lada wyczyn. Tyle, że większa moc silnika pchająca czołg szybciej nie rozwiązywała problemów z sypiącym się zawieszeniem. Tak więc powstało inne potencjalne rozwiązanie, czołg T-28B z napędem zmiennym. Znaczy tutaj musicie mnie wspomóc, bo tłumaczę z dokumentów z ruskiego na angielski, z angielskiego na polski dopiero. I na angielski wychodziło, że był to convertible drive, cokolwiek to znaczy. Nie jestem mechanikiem, może mi podpowiecie w komentarzach.
Dodatkowo czołg ten miał być lżejszy, odchudzony do 21 ton, aczkolwiek niejasnym jest, w jaki sposób miało to zostać osiągnięte, bo no nigdy do tego po prostu nie doszło. No i ostatnim rozwiązaniem był czołg T-29, który został oficjalnie wybrany jako następca T-28 w 1935 roku i na tym rozwój czołgu T-28 tak naprawdę się zakończył. Tutaj stwierdzono, ok, T-29 jest na horyzoncie, już nie, szkoda zasobów na ulepszanie T-28, klepiemy go tak jak go klepiemy, jak go mamy po prostu i tak go będziemy używać, dopóki nie będzie jakiegoś zastępstwa. Tak samo jak czołg T-28, T-29 cierpiała po prostu na zbyt kruche zawieszenie, ale jednocześnie pojawiły się ogromne problemy z przedziałem bojowym, bo okazało się, i nie żartuję sobie tutaj, mają wieżyczkę główną, no dwuosobową i raczej nie uda się na niego wcisnąć wieżyczki trzyosobowej bez znacznych zmian w konstrukcji czołgu. O czołgu T-28 zrobimy sobie osobny odcinek, bo na to zasługuje, bo też tam jest no nie lada ciekawostek. No i przez to, że prace nad T-29 trwały, to T-28 bez modernizacji działały sobie w jednostkach i psuły się na potęgę. I to jest główny powód tego, dlaczego T-28 tak długo pozostał w służbie. Jego następcy byli po prostu niegotowi na czas. Ale wspomnijmy sobie jeszcze o czymś innym, mianowicie jednym z ulubionych argumentów, iż Sowieci powinni zmodernizować T-28, jest fakt, że udało się do niej wcisnąć 85 mm działo F-30. Ale no po prostu tutaj pomija się fakt, iż o ile działo się zmieściło, to dla załogi w wieży nie zostało już praktycznie żadnego miejsca. Jeden załogant przynajmniej musiałby zostać z tej wieży usunięty. Może kiedyś się pojawi jako premka w grze War Thunder. W każdym razie wieża T-28 została zaprojektowana do krótkich armat 76 mm i zamontowanie w niej armaty L-10 już było nie lada wyczynem, a i tak Sowieci wcisnęli tam F-32. No ale 85, tutaj armata F-30 w wieży T-28 służyła jedynie za platformę testową, takie laboratorium polowe, żeby zobaczyć, co się po prostu z taką maszyną stanie, jak się z takiej 85 trochę postrzela. Zresztą wspomniałem o dziale F-32, bo takie też się znalazło na T-28, tyle że instalacja tego działa wymagała znacznej przeróbki wnętrza wieży, no i tutaj też fotel ładowniczego musiał zostać przesunięty w lewo i tam było strasznie ciasno przy tym dziale, także no nie było wesoło. No, niektóre powiedzonko jak w ruskim czołgu i tak dalej, no nie wzięło się znikąd. Także montaż czegokolwiek większego niż F-32 wymagałby po prostu usunięcia jednego załoganta z wieży pojazdu, a było to absolutnie poza dyskusją. Bo wiązałoby się to z przeprojektowywaniem i zmianami w maszynach, które no mają już swoje lata. I zresztą czekają na zastępstwo, na bycie zastąpionym nowszymi maszynami. Także no taka sytuacja. Ogólna sytuacja zresztą z wieżyczką T-28 po prostu jest nie mniej interesująca. Początkowo T-28 miał mieć sprzężony karabin maszynowy, ale już w prototypie działo główne i karabin maszynowy zostały rozdzielone. Niejasnym jest dokładnie kto, ale wszystko wskazuje na inżyniera Tuchaczewskiego, który zdecydował, że karabinem maszynowym powinien celować dowódca oddzielnie od głównego działa.
No nie było to najlepszym rozwiązaniem. Wieża czołgu KW-1, która jest zresztą bezpośrednią ewolucją wieży z czołgu T-28 powiedzmy, dostała dodatkowe peryskopy, ale tym razem już karabin maszynowy został sprzęgnięty z głównym działem, ale okazało się, że te dodatkowe peryskopy na wieży KW-1, było ich po prostu więcej niż na wieży T-28, nie poprawiały znacznej widoczności z jej wnętrza, która była oceniana i tak na bardzo słabą już w T-28. Także ulepszenie opancerzenia tego czołgu to jest w ogóle kolejny temat. Czołg T-28 dostał dodatkowy pancerz dokładany, który według niektórych zwiększył jego poziom do poziomu czołgów T-34, co jest po prostu zabawne. Pancerz dokładany, no to po prostu nie jest to samo, co jedna solidna płyta. Dodatkowo ten dokładany pancerz zwiększył masę czołgu T-28 do 32 ton, co jeszcze bardziej nadwyrężało zawieszenie, które z takim pakietem psuło się po prostu jeszcze częściej. No i taki pancerz nie pokrywał wszystkich miejsc na maszynie zresztą. Także jedyne, co mogło poprawić tą sytuację, to było usunięcie wieżyczek z karabinami maszynowymi. No i jakby je usunąć, poprawić zawieszenie, opancerzenie oraz rozkład wieżyczki, no to otrzymalibyśmy czołg KW-1 po prostu. I to właśnie czołgi KW-1, chociaż zrodzone z innego programu, czołgu T-35, a później SMK, o których zresztą opowiadałem, no to one zastąpiły w armii radzieckiej czołgi T-28. No ale technikalia technikaliami, historia historią, powiedzmy, konstruowania maszyny. A teraz opowiem wam, jak te czołgi spisywały się w boju i na koniec dorzucimy ciekawostkę, bo znalazłem dokument, który mówi o zderzeniu czołgu T-28 z pociągiem. Ale zacznijmy po kolei. W 1939 roku normalne wyposażenie ciężkich brygad pancernych wynosiło 136 czołgów T-28 oraz 47 czołgów BT. Pierwsze akcje z ich użyciem przeprowadzono w 1939 roku, kiedy większość jednostek znajdowała się na froncie na Ukrainie. Istnieją pewne dowody na to, że pojedynczy T-28 był używany podczas hiszpańskiej wojny domowej, no i też wiele z tych czołgów służyło w dywizjach na Dalekim Wschodzie, na granicy chińsko-mongolskiej, przeciwko carskiej armii japońskiej. Walczyły one podczas incydentu Nomonhan i w kilku innych starciach granicznych w sierpniu i wrześniu 1939 roku. Kiedy Sowieci wbili nam nóż w plecy, niektóre jednostki frontu centralnego wyposażone w T-28 zaatakowały Polskę. I tak naprawdę jedynym zagrożeniem dla tych maszyn z naszej strony stanowiły czołgi 7TP oraz lekkie armaty przeciwpancerne Boforsa 37 mm. Aczkolwiek straty czołgów T-28 w tamtym okresie nie są znane, przynajmniej ja do nich nie dotarłem. Kolejne działania dla T-28 przyniosła wojna zimowa, kiedy to zostały rzucone w dużych ilościach przeciwko Finlandii. Około 200 czołgów T-28 zostało zniszczonych przez działa przeciwpancerne w zasadzkach albo w wyniku bezpośredniego ostrzału z linii obronnych. I co ciekawe, większość z nich została odzyskana, naprawiona i ponownie użyta podczas tej samej kampanii. Odnotowano stratę niektórych konkretnych maszyn z konkretnymi numerami seryjnymi nawet po 5 razy, po czym zostały one naprawiane i przywrócone do służby już tam prawdopodobnie z uzupełnioną załogą i rzucane z powrotem do boju po prostu. Finowie przejęli 7 z nich i użyli ich przeciwko ich dawnym właścicielom, nadając im nazwę Ostivaunu, czyli wagon towarowy. Ale o nich opowiem wam w przyszłym materiale, który poświęcimy właśnie fińskim trofejnym czołgom T-28.
I tutaj pojawia się dodatkowa wersja tej maszyny. Mianowicie brak opancerzenia był w stratach dla Sowietów tak widoczny, że postanowili oni bardzo szybko wyprodukować wersję T-28E, czyli dodatkowe pakiety pancerza dla tych czołgów. A wiele zresztą wycofanych i naprawianych pojazdów otrzymało jeszcze dodatkowe polowe modyfikacje. No i wiele z tych dopancerzonych i polowo zmodyfikowanych maszyn wzięło udział na wielką skalę w ofensywie przeciwko linii Mannerheima na początku 1940 roku, no i gdzie niestety udało im się skutecznie przełamać fińską obronę, aczkolwiek też nie bez sporych strat własnych. Kolejny rozdział użycia bojowego czołgu T-28 to oczywiście operacja Barbarossa, gdzie Niemcy wchodzą jak do siebie. W czerwcu 1941 roku w aktywnych jednostkach na zachodnich granicach doliczono się 411 czołgów T-28 w różnych wersjach. Tutaj większość z nich została utracona w ciągu pierwszych dwóch miesięcy operacji Barbarossa z powodu skutecznych działań Niemców, ale również z powodu kolosalnych braków po prostu części zamiennych, co powodowało, że równie często czołgi te psuły się i były porzucane przez załogi na równi z tymi straconymi przez ogień przeciwpancerny wroga. Tutaj Niemcy jak i Węgrzy zdobyli co najmniej po jednym w miarę sprawnym egzemplarzu i u Niemców nosiły one nazwę Beutenpanzerkampfwagen T-28 746R, a u Węgrów w sumie nie wiem, nie doczytałem się. No i to, co zostało Sowietom z czołgów T-28, walczyło podczas zimowej obrony Leningradu i Moskwy, ale w 1942 roku czołgi T-28 były już tak beznadziejnie przestarzałe i w tragicznym stanie, no przez brak odpowiedniej konserwacji części zamiennych, że zostały wtedy rozproszone po jednostkach szkoleniowych albo po prostu zdemontowane, a resztki z demontażu zostały wykorzystane w pociągach pancernych i stałych pozycjach obronnych. Dodatkowo jeszcze najprawdopodobniej dwa czołgi T-28 zostały sprzedane do Turcji, która używała ich w pierwszym pułku czołgów drugiej dywizji kawalerii stacjonującej w Luleburgas. No, pewnie też coś źle wymawiam, ale hej, Turcy też mieli. No i to z użycia bojowego byłoby tak naprawdę na tyle. No ale obiecałem ciekawostkę, mianowicie jak grzebałem w papierach na temat tego czołgu, to trafiłem na dość ciekawy raport, który mówi o zderzeniu czołgu T-28 z pociągiem pasażerskim w 1940 roku. Teraz wam ten raport po prostu przeczytam, wy go widzicie na ekranie. Do szefa czwartego Departamentu ABTU inżyniera wojskowego pierwszej klasy towarzysza Aliemowa. Melduje, że 11 stycznia 1940 roku o godzinie 18:15 podczas przejazdu testowego czołg T-28 zderzył się z pociągiem pasażerskim jadącym z Leningradu. Kolizja miała miejsce na skrzyżowaniu między Ligowo i Negorolewo w sektorze bałtyckim. Przejazd był niestrzeżony, nie ma tam szlabanu, nie ma alarmu dźwiękowego, wiał silny wiatr i padał śnieg. Czołg prowadził technik wojskowy pierwszej klasy towarzysz Rozow. Skutki kolizji są następujące. Personel, punkt pierwszy. Spośród załogi czołgu i pasażerów pociągu jedna osoba została ciężko ranna, a 5 kolejnych lekko. Punkt drugi. Ciężko ranny inspektor zakładu towarzysz Ilin zmarł w szpitalu.
Punkt trzeci. Technik wojskowy pierwszej klasy towarzysz Rozow ma ranę głowy i został dziś umieszczony w szpitalu. Czołg. Punkt pierwszy. Mała wieżyczka z czołgu została zerwana. Punkt drugi. Uchwyt koła zębatego został urwany. Punkt trzeci. Zawieszenie uległo uszkodzeniu. <laughs> Tutaj od siebie wtrącę, że pewnie było uszkodzone już wcześniej, ale to nieważne. Punkt czwarty. Kadłub czołgu wymaga naprawy. Jeżeli chodzi o pociąg. Punkt pierwszy. Lokomotywa została wykolejona, wymaga średnich napraw. Punkt drugi. Spłonął wagon pocztowy. Punkt trzeci. Dwa wagony pasażerskie wymagają poważnych napraw, w tym jeden z wagonów był estoński, a jeden wagon wymaga lekkich napraw. Punkt czwarty. Uszkodzonych zostało 130 metrów torów. Prokuratura kolejowa przekazała śledztwo w sprawie kolizji prokuraturze wojskowej garnizonu Leningrad. Podpisał starszy przedstawiciel ABTU, inżynier wojskowy drugiej klasy Szpitanów. I myślę, że na tej ciekawostce tutaj nic więcej na ten temat się nie dowiedziałem. Jakie były skutki, jakieś śledztwo było, coś takiego, nie wiemy. Taka po prostu ciekawostka, blast from the past. I właśnie myślę, że na tej ciekawostce zakończymy ten odcinek o czołgu, który w momencie wybuchu II wojny światowej był maszyną wadliwą i przestarzałą, a doczekał się II wojny światowej tylko dlatego, że sowiecki przemysł miał ogromne obsuwy i nie był ich w stanie zastąpić nowszymi maszynami na czas. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jak nie widzieliście jeszcze odcinków o wielowieżowym czołgu ciężkim T-35, to wyświetla się teraz na ekranie, jak i odcinek o SMK, czyli prototypie wielowieżowego czołgu ciężkiego, który ostatecznie doprowadził do powstania czołgu KW-1, który to właśnie zastąpił w końcu czołgi T-28, o których wam dzisiaj opowiadałem. Niezmiernie mi miło, że dotrwaliście aż tutaj, no i mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku.